Miło mi powitać Państwa na dzisiejszym wieczorze, pierwszym wieczorze kolęd w naszej wsi. Witam seniorów naszej wsi. Witam naszego radnego i
Sołtysa przede wszystkim.
Mam nadzieję, że dzisiejszy wieczór kolęd dostarczy nam wszystkim dużo radości i niezapomnianych chwil, również spędzonych z chórem, który zagości około godziny 16. Teraz oddaję głos naszym najmłodszym.
Domowy szafarzu, stoły nakrywać i talerze zmywać, kazać tak hojny gości, bo
Hej, kolenda, kolenda!
Chodź gospodyni domowa mistrzyni, okaż swoją łaskę, każdy pies kiełbaskę, którą kiedy zjemy, to podziękujemy.
Hej, kolenda, kolenda!
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie przyszliśmy dziś tu po kolędzie. Niech wam to przykre nie będzie.
Nowy roczek nadchodzi, powinszować się godzi. Zdrowia, szczęścia i chleba i wszystkiego, co trzeba. Pieniędzy, dobytku i wszelkiego pożytku.
Zakolędujemy hej gospodarzom, niech niebiosa Pańskie zdrowiem ich obdarzą. Niech Eura i dadzą i anieli. Hej, kolenda, kolenda! Niech Eura Dadzą i manieli. Hej, kolenda, kolenda. A koło gospody niechaj się rozwija, niechaj się wspomaga Najświętsza Maryja. Niech się dzielą z nami swymi pierożkami. Hej, kolenda, kolenda. Niech się dzielą z nami swymi pierożkami. Hej, kolenda, kolenda. Panu sołtysowi chcę wam podziękować, że nam piękną salę pomógł wybudować. My już na niej gramy, wszystkich zapraszamy. Hej, kolenda, kolenda. My już na niej gramy, wszystkich zapraszamy. Hej, kolenda, kolenda.
Jestem z diabłów najgorszy, duszę uczony z dyplomem zaganiam swoim ogonem. Policzę grzechy dokładnie, zanim ich dopadnę. Nie jeden tu przeklina i w Wielki Piątek serdelki wcina. Ale niuchom się dostanie, będą jedli w piekle kluchy na śniadanie.
A ty, panocku, nie jedz tyle wocku, bo jak utyjesz, przyjdą soboty i wtedy ja przystąpię do roboty.
Na zdrowie, na ten nowy rok, żeby wam się urodziła kapusta i groch.
My z turoniem idziemy, kolędować będziemy. Nasz turoń ubogi, pozłacane ma rogi, pozłacane ma uszy, nasz turoń nic nie ruszy.
Gdzie turoń chodzi, tam się żytko rodzi, a gdzie nie chodzi, tam się nie rodzi. Gdzie jego stopy, tam staną kopy.
Dajcie jajko jedno, będzie wam się dobrze wiodło. Dajcie dwa, bo tak trzeba. Dajcie trzy, bo tak się patrzy.
Dajcie cztery, to nie powiem, żeście sknery. Dajcie pięć, a trafi się dobry zięć.
Dajcie sześć, a będziecie mieli co jeść. Dajcie siedem, a będzie was chwalił we wsi nie jeden.
Dajcie 8, a ja będę Boga prosił, żeby kogut jajka znosił.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, żeby się wam urodziła kapusta i groch. Ziemniaki jak pniaki, tatarka jak księża kucharka. Proso, żebyście nie chodzili boso, Bóg, żeby nie był głód w każdym kątku po dzieciątku.
A na piecu troje, które piękniejsze, to będzie moje.
A tej waszej młodej pannie niech kawaler z nieba spadnie w tym nowym roku.
A tej starszej beczkę śledzi, jak siedziała, to niech siedzi w tym nowym roku.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie. Niech w Ujeździe chwali Boga wszelkie stworzenie.
Od narkotyków i gorzołecki trzymajcie się z daleka. Pamiętajcie, ani grama, ani deka. Zresztą to wcale niedobre. Źle w brzuchu, piece boli. A jak się już roz do domu wciśnie ta jędza, to ino rozpacz, zmartwienie i nędza.
3, 4. Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy na ten nowy rok. Byście Państwo długo żyli, a po śmierci w niebie byli. Daj nam Boże, daj.
Załatwione.
To musimy jeszcze zaśpiewać. Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy na ten nowy rok. Byście Państwo długo żyli, a po śmierci w niebie byli. Daj nam Boże, daj.
To musimy jeszcze coś zaśpiewać. Zaśpiewamy.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Pójdziemy, bracia, drogą z wieczora, najpierw wstąpimy do tego dwora
i będziemy śpiewać wszędzie
o tej wesołej kolędzie.
I będziemy śpiewać wszędzie o tej wesołej kolędzie.
Wszyscy śpiewać wśród nocnej ciszy. Jeszcze raz.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstajcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie. Przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkie mu znaki dane mu sobie, jako Bogu cześć oddali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Zbudźcie go ze snu. Przylecieli aniołowie, jak ptaszęta z nieba, i śpiewali dzieciąteczku wesoło jak trzeba. Hejże, hejże, Panie Jezu, hejże, hejże, hoc, hoc. Chodziliśmy, budziliśmy pastuszków całą noc. Powiadają niesłychaną na świecie nowinę. Panna w żłobie na sianeczku zrodziła dziecinę. Syna Boga Wszechwiecznego, pasterze wstawajcie, do Betlejem nie zwlekając, witać go biegajcie. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając właśnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dzień narodzenia Syna jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga prawdziwego. Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy, hej, kolęda, kolęda. Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy, hej, kolęda, kolęda. Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubiony me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj. Świata monarchowie, niezwiecznie wam życie, Powiedzcie nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a królestwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a królestwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Jezu, pobłogosław nas. Jezu, pobłogosław nas. Jezu, pobłogosław nas. Jezu, pobłogosław nas. O Boże, dziecię zaśnij już i swe malutkie oczka zmruż. Cichutko zanucimy ci. Jezuniu, tutaj słodko śpi. Żegnamy Cię, Jezuniu nasz. Żegnamy Cię, Jezuniu nasz. Żegnamy Cię, Jezuniu nasz. Żegnamy Cię, Jezuniu nasz.
Dzieci na
Mała Stwórca nieba, a chętnych tam go szukać potrzeba. Stajence Betlejem powiła z weselem, Maryja syna, piękna nowina. Stajence Betlejem powiła z weselem, Maryja syna, piękna nowina. Opiekun Józef był ukochany, ojcem Jezusa Był domniemanym, garść siana suchego położył pod niego, w żółbeczku, a nie w łóżeczku. Garść siana suchego położył pod niego, w twardym żółbeczku, a nie w łóżeczku. Wszystkiego dobrego życzymy, życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Niech miłość i pokój w waszym sercu zagości.
W waszym sercu zagości. Nie braknie.
Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości.
To dziękujemy za wspólne kolędowanie.